No i panie i panowie, już w ostatnim jakimś tam filmiku mówiłem, że Lamine Yamal po rozstaniu z dziewczyną przeszedł tą jakby ciężką drogę i wraca na dobrą ścieżkę swojej kariery zawodowej, bo między innymi listopad to jego miesiąc, dostał nagrodę za listopad za najlepszego piłkarza w La Liga, więc ja się tam cieszę, jednak kibicuję FC Barcelonie i jej zawodnikom i to jest dobry znak dla mnie, bo wiem, że ten zawodnik z powrotem wraca jakby na swoją falę, z powrotem dobrze gra i asystuje i strzela, więc to jest super. No i widać, że po tych kontuzjach, co miał, wraca pomału coraz lepiej do swojej formy i coraz bardziej widzę, chce znowu tak wciągać się w te dryblingi i grać. Ostatnio przeniesiony w meczu ostatnim z Betisem ze skrzydła do środka jako dziesiątka, więc ciekawi mnie, czy w kolejnych meczach też tak będzie grał i co wtedy pokaże na tej pozycji. I miejmy nadzieję, że będzie zdobywał kolejne nagrody. Do następnego, drodzy widzowie.